Witam was, jak zwykle ja. Więcej mnie. Być może będzie jeszcze jeden ja. Wiadomo. Dobra, kopiemy. W ogóle cud, że udało mi się znaleźć Mimi. Przepraszam was tymczasowo. Kłopoty techniczne przez mojego psa. Dzięki Mimi, że słuchawki mi próbowałaś zdjąć. O, jeszcze w Minecrafta próbujesz grać. No. Widzicie, jaki sprytny pies? Chce grać w Minecrafta, ale nie umie. O matko. Dobra, kopiemy, kopiemy. Kopiemy i jakby od tego zależało nasze życie. Bo jakby zależy. Mam dla was prośbę. Jakbyście mogli mi powiedzieć, jaki enchant jest najwydajniejszy na kilof? Poza fortuną. Bo fortuna to marzenie każdego gracza, żeby mieć na swoim kilofie albo na swojej siekierze. Zaraz wrócę to skopać. No co? Co? I tak, już cię głaszczę. No co, Mimi? Mimi! O, tym razem nie zawadziłaś, okej. Mimi, co ty robisz? Mój pies widać lubi się bawić, bo co chwilę przeze mnie przeskakuje. To już jest noc? Nie, ściemnia się, ale mogę się już położyć. Nie, jeszcze nie mogę. Przepaliło się już wszystko, czy brakło? No nie, <laughs> tylko jednego brakło. Dobra, za moment się to przepali. Przepraszam was w ogóle za te wszystkie informacje, jakieś reklamy, co wyskakują. Po prostu to jest przez jakąś aplikację, której nie mogę usunąć. Bo to się jakoś zagnieździło w telefonie. <clears throat> Więc wiecie, jak to nieraz jest. Jak macie coś, czego się nie da usunąć. Okej, już się kładę, bo już na pewno można. O, wiedziałem. To znowuż to głupia reklama. O, no. Tu jest coś ciemno. Już się. Jeszcze trochę tu. O. Zaraz będę musiał znowu już dokraftować pochodnie.
Aha, guzik. Poczekajcie, wezmę sobie jeszcze trochę tego. Się przyda. 12, tak? O, no to wezmę sobie i 12 tego.
Ej, uspokój się.
I już mam pochodni 50. 57 pochodni mam. I bum. Jak tu ciemno. Mądry Arek kładzie dirta zamiast pochodni. Czekajcie. Wezmę sobie jeszcze te dwa patyki i skraftuję sobie drugi kilof, bo... No nie! Klinowanie. Jak ja tego nie znoszę. Jeszcze... No nie! O, jeszcze trzy koble. I skraftujemy sobie. A jak? I idziemy, szukamy tego. Musimy znaleźć żelazo, bo ze skórą nie będzie kłopotu. Żelazo, no nie wiem, ile tam było do siodła? Jedno? Dwa?
Nie. Więcej.
Dobra, nieważne. O, exp. Dzięki expie. Moment. Blanka, weź się ucisz.
Nie.
To z tobą nie nagram. O.
A to mi.
No i co, że mi? Dobra, musimy znaleźć to zasrane żelazo, no. Jestem pewny, że gdzieś tutaj jest. O, czyżbym tutaj coś znalazł? Znalazłem. Ile żelaza! Ludzie. Jesteśmy obłowieni. 3, 4, 5, 6. Jeszcze tu jest. 7, 8, 9, 10 żelaza. O ludzie, ej. 10 żelaza, jeszcze węgiel. Ładnie.
Nie powiem, że brzydko. Ale nad głową coś jest? Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Może gdzieś tutaj będzie jeszcze jakieś żelazo, w co wątpię. Bo tutaj to przeważnie węgiel, który też nam się przy... O, jest! A tutaj co? W ogóle dziwi mnie fakt, że tutaj nie ma potworów. Zbytnio. O nie, nawet jednego potwora tutaj nie ma, ej. To mnie dziwi. Czemu tutaj nie ma potworów? To jest trochę podejrzane. Już mam 13 sztuk żelaza. Pusto. Kurde, no czemu tu nie ma potworów? Dobra, ale grunt, że żelazo jest. Tylko to się liczy, że mamy tutaj żelazo. O, nie topesz. Było go słychać. Dlaczego tu nie ma potworów? Ej. No, szkoda trochę. Emi! Przepraszam was, mój drugi pies. Przepraszam was za ten hałas, moje psy wariują. Jeden dostał w ogóle jakieś głupawki, a drugi przed nim ucieka. No, siostra na psa oszołom powiedziała. Nie za mądre, ale... No, oszołom, nawet okej. Dobra. O, kolejne żelazo, zaraz skopiemy. O matko, teraz to... Gdzie to jest? Gdzie jest to? Poczekajcie. Przepraszam was, teraz szukam tego. No dobra, nic, po odcinku to zrobię. Bo się nagle przyciemniło i to nie jest moja wina, tylko tej aplikacji. Bo ona nieraz tak niespodziewanie wyskakuje i coś przyciemnia, przyjaśnia.
Ale najważniejsze, moi drodzy, o, jest. Nie, to jest latarka. O, nie. O, no, już jest. Jasno, dobra. I słuchajcie, ja już się wracam na górę, bo... E? A tutaj to co jest? Lawa? A nie, ja tutaj byłem. Dobra, tylko którędy było wyjście? Tutaj nie. W ogóle, czemu mi głód nie schodzi? Ej, ludzie. Co jest nie tak, że mi głód nie schodzi? Mimi, co ty robisz? Nie, jakoś tu chyba. Nie. Tutaj było to trochę tego żelaza. No i teraz samą końcówkę odcinka Arek będzie próbował wyjść, tak? Samą końcówkę, Arek szuka wyjścia. Bo jak zwykle nie mógł oznaczyć. O, znalazłem już. W sumie to tu dirtem sobie. Robię sobie takie schodki z dirta. O. Udany, nie powiem, że nie. Aż 17 żelaza. Ładnie. Lecz gdyby to były diamenty. Oj, diamenty. O, super, pada deszcz. Nie, całość przepalimy. Dołożymy jeszcze to. Nice, słuchajcie, ludzie. To już jest coś. Jak na sam początek gry. A zresztą mogę zrobić tak. Czekajcie, zrobię sobie trochę patyków. No. Powiedzmy, że z 20 wystarczy. Dwa żelaza. Trzecie, ok. Najpierw właśnie, poczekajcie, poszukam siodła. Gdzie ono jest? Nie, nie. Siodło, siodło, siodło. Gdzie jest siodło? Siodło, siodło, siodło. Siodło, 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 siodło. Siodło, piston, nie. Siodło, no. Kurde.
Czekajcie, tutaj siodła nigdzie nie widzę. A siodło mi jest potrzebne. Konia już okiełznałem. Dobra, nic. Kit, ten robię sobie kilof. Kilof, cóż. Cóż by jeszcze? Poczekajcie, zbagowało się. O. No. No. Co?
Weź mi podłącz telefon.
Za moment podłączę.
Teraz, bo mam całkiem rozładowany.
Dobrze, widzowie, poczekajcie chwilkę.
Czekajcie tego odcinka.
A to w sumie koniec tego odcinka, więc do